Świeci się pięknie się na kościele gałka, a u mojej mamuni na stole gorzałka, a u mojej mamuni na stole gorzałka.
W piątek czternastego lutego klubokawiarnia Aquarium w Bielsku-Białej znalazła się na trasie kapeli Tęgie Chłopy. Odbyła się tutaj potańcówka w stylu kieleckim.
Świeci się pięknie się na kościele krzyżyk, a pamiętaj kochany, a co żeśmy przyrzekł, a pamiętaj kochany.
Repertuar dzisiejszego koncertu to to, co z reguły Tęgie Chłopy wykonują w dużych koncertach czy potańcówkach, czyli kieleckie mazurki, zwane chłopami i śpiwami, polki, fokstroty, tanga, walce, e, repertuar e, muzykantów, czyli naszych mistrzów, dzięki którym ten zespół w ogóle powstał, zawiązał się i kontynuuje swoją pracę.
Wszyscy w jakimś momencie zafascynowaliśmy się wiejską muzyką, zakochaliśmy się w wiejskich muzykantach, do których każdy z nas swego czasu jeździł. Mieliśmy takiego ukochanego muzykanta Jana Gacę na Radomszczyźnie i kiedy Jan Gaca zmarł, postanowiliśmy szukać mistrzów dalej i szukać ich na Kielecczyźnie. I udało nam się znaleźć kilku wspaniałych muzykantów, kilka śpiewaczek, a przede wszystkim Stanisława Witkowskiego, klarnecistę, dzisiaj już ma ponad osiemdziesiąt lat. Byliśmy wcześniej przyzwyczajeni, że kapela składała się z bębenka, basów i skrzypiec, a na Kielecczyźnie poznaliśmy klarnecistów, puzonistów, saksof- saksofonistów, muzykantów, którzy grają na akordeonach. I tym szlakiem też podążyliśmy, także y, powiększyliśmy instrumentarium do wszystkich instrumentów, które grały w kapelach kieleckich.
Oczywiście wynajęcie kapeli było drogie, więc nie byłoby stać w dawnych czasach nikogo, żeby wynająć sobie kapelę, która ma, liczy dziewięć osób, tak jak nasza kapela. W tym sensie nasz skład jest większy niż liczył skład tradycyjnej kieleckiej kapeli, natomiast wszystkie instrumenty w różnych konfiguracjach się pojawiały. Uczyliśmy się od naszych mistrzów, między innymi od Stanisława Witkowskiego, nie tylko tych melodii najstarszych, chociaż do tych najbardziej nas ciągnęło, ale nasi mistrzowie, kiedy zaczęło pojawiać się radio, kiedy do, na wieś zaczęła docierać muzyka miejska, tanga, fokstroty, oni też łapali te melodie i chętnie je grali. Także my przejęliśmy repertuar y, tych muzykantów jakby z dobrodziejstwem inwentarza i melodie najstarsze, i te, które oni pokochali, bo usłyszeli je właśnie z radia.
Granie muzyki dla ludzi na potańcówkach to jest y, nasza filiżanka herbaty rzeczywiście i e, robilibyśmy to codziennie najchętniej, ale nie jesteśmy z żelaza <laughs> również, chociaż e, trasa koncertowa aktualna jest konkretna. Jest to kilka fajnych klubów, ciekawych miejsc, pełnych ludzi, czekających bardzo często specjalnie na, na, na te dźwięki, na naszą muzykę.